Siemaneczko, jestem Essi, to jest kolejny odcinek na tym kanale. To jest odcinek, w którym będzie konkurs na no, dużo dobrych rzeczy. Do wygrania będą trzy osoby, które wygrają rzeczy. I, ma, ym, i tak, będzie to wszystko do wygrania. Wszystko jest Sharpness sześć, Efficiency sześć, wszystko Protection sześć tu. Będzie do wygrania jedna elytra i jedna elytra z mendingiem, jedna u mnie zostaje. Te wszystkie jajka będą y, Enchanting Table, y, spawner wilków, spawner świnek i spawner szkieletów. I to wszystko, be, to wszystko oprócz tej elitry będzie do wygrania. To wszystko, co mam w Shulker Boxie w tym momencie, jest do wygrania. Teraz wkładamy elytrę, niszczę, niszczę to. I tak. No i przyszliście na ten odcinek głównie po to, że jest konkurs. Jakie są zasady konkursu? Zasady konkursu są takie, że trzeba, trzeba zasubskrybować mój kanał po pierwsze. Po drugie trzeba zostawić lajka. A po trzecie trzeba napisać w komentarzu: biorę udział w konkursie, konkurs, wykrzyknik. Nie wiem, czy to się nazywa wykrzyknik, albo nie. Dajmy takie słowo, do, które będzie trzeba napisać, żeby wziąć udział w konkursie. Napiszę teraz, co trzeba napisać. Piszecie sobie w komentarzach kon, tak sobie piszecie konkurs, yy, tu piszecie nick, dwukropek, tu piszecie swój nick i, i, i piszecie sobie, co chcecie wygrać, na przykład el, elytrę i głowę smoka. Możecie co innego wygrać, ale zawsze możecie napisać. No i to i tyle trzeba napisać. Teraz jeszcze weźmiemy sobie, zarobimy trochę tym sell wandem. To sprzedamy.
No tu też coś było i to by było na tyle. Tu mamy jeszcze takie coś. Tu jeszcze jak się wejdzie do góry, to się ma takie coś. Tu jest, stojąc na tej kratce, działają wszystkie spawnery. Tu są jakieś tabliczki. Team na wyspie, lider Filip. Kanał Filisz, ty polecam. Tu są niki każdego, kto gra. Jeszcze tu jest mój kanał. Tu są jeszcze jakieś tabliczki. Zasubuj kanał Filisz i Essi Games i welcome. No i dobrze, to by było na ty, to by było na tyle w tym odcinku. Narka.